Cześć, witajcie kochani, z tej strony TheVitoRia, a to jest Uncharted, odcinek dwudziesty szósty. Serdecznie zapraszam do oglądania, moi kochani. Dobra, mamy dwudziesty rozdział, w potrzasku, lecimy.
Galeon?
Tak, na to wygląda. O cholera.
No dzień dobry.
Cmentarzysko okrętów.
Co tam mi wskazuje cały czas? Widzicie to? Ale dziwne. Coś mi tam wskazuje, ale nie mogę nikogo oznaczyć. Wow, imponujące. Ech, dobra, ciśniemy dalej.
Możemy zejść tędy.
Wygląda bezpiecznie.
No, <laughs> chciałam powiedzieć, jak wszystko.
Wszystko na tej wyspie. Dobra, zbliżamy się.
Przecież co z tobą? Już się mogłeś wcześniej tego chwycić. Ale oczywiście nie, bo po co? Oj. No, dawaj, stary. No, buju, buju. No i siup. No, pięknie.
Patrz, to sam.
Zaczęli.
Tak. Chodź, trzeba się tam dostać. Muszę dostać się na plażę.
Nate! Jest za tobą!
Schowaj się! Szybko!
Nate, snajper!
Kurde, no co je...
O nie!
No to nieźle zaczęliśmy ten odcineczek.
Muszę dostać się na plażę.
Nate!
Schowaj się! Szybko! Zrobię to szybko.
Kurde! A już byłam jak ten Spider-Man. <laughs>
Muszę dostać się na plażę.
Nate!
Schowaj się! Szybko!
No nie wierzę w to. Dobra, jabadabadu! Team!
Muszę dostać się na plażę.
No a co ja robię?
Schowaj się! Szybko!
Moment, moment, moment.
Wracaj!
Moment, bo nie wiem co dalej. Aha.
Wracaj! Nie! Nie!
Serio?
Poważnie!
Wracaj!
Elena, tędy! O, duża klata, a w środku wata.
Chodź, przejdziemy przez ładownię.
Oh, hell yeah! Oh yeah, yeah, yeah! Jadymy! Łobodobo!
Nie wygrasz!
No nie.
Wszystko gra?
Jakoś żyję. Chodźmy po twojego brata.
Dobra.
Cały czas idziemy.
Ej, tędy się przeciśniemy. Okej, dokąd udał się sam? Poszedł tędy!
No, masz swoją odpowiedź.
Miałem...
Hmm. No, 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 no. To którędy? <clears throat> No, no poczekajcie, bo oni przyszli stąd, ale ja... <sighs> A nie, no mogę jednak.
Tutaj, statku, to samo.
Widzę. Z tym jednym marnym pistolecikiem.
Jest w potrzasku.
<laughs> Jedymy.
Tutaj!
Dajcie wszędzie, ranie! Oni! Na więcej was nie stać! Ej! Tutaj!
No idę, no.
Rany! Ale dobrze was widzieć. Tak. Zejdźmy już z tej cholernej plaży. Koniec.
Kurczę, jakby nie mogę tam wejść. A co to? siedemdziesiąt pięć amunicji, dobra. No co? I... Aha. Nie widziałam tej drabiny, no nie ma bata.
Znalazłeś zapalniczkę?
Oczywiście, że tak. Ale to bolało.
Zatrzymać! Nie wydostaniesz
Musimy się pozbyć R P G!
Klify! Tam się schowamy! Strzelec leży! Nathan, schowaj się! O Boże! Nathan!
<laughs> Hej.
Mają nas jak na tacy.
Musimy się pozbyć R P G!
O cholera! Nathan!
Pozbyłam się R P G i znowu padłam. I jakby co?
Mają nas jak na tacy.
Musimy się pozbyć R P G!
Klify! Tam się schowamy! Strzelec leży!
No ja zaraz też.
Worek padł! Psia krew! Tam! Na drugim statku! Broni się! To nasz most!
Kurde no.
Dalej, braku! Pokaż puszkę! Jasna cholera!
O! Dobra. Trochę mnie poniosło. Ej.
Jestem tuż za wami!
Okej, chodźcie!
Cholera! Nasi koledzy wrócili!
Załatw tych frajerów!
O nie. No gdzie jest to R P G?
A tak jest! Tutaj! Za mną!
Za ostro gram. <laughs>
Dawaj!
Okej.
Tutaj! Za mną! Dawaj!
Okej.
Tutaj! Za mną!
Trzymam cię!
Hmm.
Chodź!
Au.
Biegnij!
Oj, grubo, grubo, grubo. Musimy szybko spierniczyć stąd. Dobra, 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 dawaj, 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 chłopie. Dawaj, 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 dawaj.
Muszę stąd spadać.
Dobra. No, muszę. <clears throat> No płyń, stary, płyń, płyń! Ho, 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 ho. Nie mam pomysłów. O szlak. O szlak, o szlak, o szlak. No nie, nie, nie. O!
Najgorszy rejs w historii. Muszę stąd spadać.
Mm. Mm.
O, cud. Chryste, tego złomu ściągnął Rafe. Masz przerąbane! Zaraz, tamten najemnik miał R P G. Co to jest?
O, dobrze prawisz.
Dobra, ciężarówo. Pamiętasz mnie.
Dobra. No nie.
Kolejna?
No nie wierzę w to. No nie, no ej! Co z wami?
Muszę myśleć.
Trzeba było zabrać R P G ze sobą, ale już po ptakach, więc...
Muszę myśleć. Schody, schody.
I co, i co dalej? Co dalej? Co dalej?
Muszę zwiać tej ciężarówce.
Do góry.
Tu się schowam na drugą górę wystawy. Będę bezpieczny. O, dlaczego, dlaczego?
A niech to. Oj, ja pierniczę.
To uparci! Przestań, już przestań! Na szczęście kiepsko prowadzi.
Boże! Ale już! Jasne. Sali?
Jak leci, Nate?
Uwaga!
No hej.
Rzuć mi R P G i uciekaj!
Robi się.
Dobra, koniec zabawy.
Załatwię to trani, dobra?
Z przyjemnością! Za Boga i wolność, złama się. O, brzmiało lepiej w mojej głowie.
Nieźle, młody.
A, dzięki za pomoc!
Chodź, wyciągnę cię stamtąd.
Masakra.
Świetnie!
A taka, taki, taka cisza i spokój się nagle zrobił. Fuh. Ale emocje były przednie, no.
Dobrze cię widzieć.
Tak, w samą porę.
No wiesz, trochę się zacząłem o was niepokoić.
O.
Dobra, musimy znaleźć Sama i Elenę.
Hej! Nate, jesteś cały?
Hej!
Sorry.
Tak.
Słyszeliśmy wybuch i myśleliśmy...
O, dobrą kawkę piję. O!
Nie mów, podziękuj.
Znowu go uratowałeś?
Oczywiście. Jesteś cała?
Tak, tak, było naprawdę gorąco, ale... On mi pomógł.
Hej.
Hej. No to co?
A, <laughs> kula mnie drasnęła.
Ach.
A ty?
Urwisko. Podrapałem się. Tak. Zgubiłeś Rafe'a?
A, wsadziłem jego ludzi na pułapkę Avery'ego.
Sprytnie.
Ej, ej, słuchaj. Co do tego Alcazara, to wiesz.
Może pogadamy później, okej? Gdzie teraz?
Na plażę, druga strona miasta.
Okej.
Mam nadzieję, że nie zwróciliśmy niczyjej uwagi.
Okay. Ja też.
Ej, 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 chwila. Co robicie?
A jak myślisz, właśnie się stąd wynosimy.
Okej, możemy się wynieść, albo możemy pójść tam. Krótszą drogą.
Drogą do czego?
Do skarbu Avery'ego. No wiecie, Rafe musi pójść naokoło, ale my możemy...
Wow. Chrzanić Rafe'a.
Wiktor, z całym szacunkiem, ale może byś raz posłuchał, co chce...
Ty nigdy nie wiesz, kiedy odpuści.
No, to prawda.
Jesteśmy tu z jednego powodu, tak? Tak?
Nie przyszliśmy tu po skarb, przyszliśmy po ciebie.
Nie.
Wiem i doceniam to. Naprawdę. Jest dobrze. I, i mamy przewagę. Na razie. <laughs> Damy radę. Nathan? I jak? Ha? Rozejrzyj się. Okej? Okay? Avery zatopił wszystkie statki na tej wyspie. Wiecie czemu?
Ponieważ nie chciał stracić swojego skarbu.
No właśnie.
Bez względu na ludzi wokół niego.
Bo nie chciał, żeby ktoś go śledził. Bo zabierał się stąd. Patrzcie na to. Okej. Znalazłem jego mapę wyspy. Patrz. To jego statek. Zaraz pod tamtą górą. Właśnie tam jest nasz skarb. W to samo miejsce teraz zmierza Rafe, a my tutaj stoimy i kłócimy się jak jakieś głupki.
No dobra, a co jeśli on stąd wypłynął, a jego statek zatonął gdzieś na środku oceanu?
To dowiemy się, gdzie poszedł na dno.
O Boże.
Ile szukamy tego skarbu? Hm? Ty i ja. Nie obrażając ich, wiesz. Oni nie łapią.
Ogólnie to całe życie, ale...
Niestety mylisz się sam.
No...
Dobrze rozumieją.
Okej.
Uwierz mi, widzieli już nie takich świrów.
Całe życie szukają, ale... Szkoda życia dla tego skarbu.
Nie jesteśmy już dziećmi. Zrozum. Nie musimy już niczego udowadniać.
Wiktor, gdzie samolot?
Chodźcie tędy.
I tak zrozumiał? Tak po prostu? Nie chce mi się wierzyć.
Daleko jeszcze?
Nie. To tuż zaraz.
Co jeśli przy samolocie czeka Shoreline?
Nie sądzę.
Skąd ta pewność?
Bo kierują się w stronę góry. Po skarb.
O, niczego nie znajdziemy. Dobra.
Tędy. No i jest.
Wysoko. Jak się tu dostałeś?
No, po prostu zaskoczyłem, ale chyba musimy znaleźć inną drogę. Co to było?
To ze strony góry.
Pułapki Avery'ego.
Ej, to znaczy, że sami się wysadzą.
Nie, to znaczy, że są na właściwej ścieżce.
Hej, spokojnie. Nie dajmy się rozproszyć.
Nie. Dobra, tutaj.
Zeskoczyłem stamtąd, ale nie damy rady się tam wspiąć.
Racja, może podstawimy coś pod ścianę.
Pomóż mi sam. Dobra.
Zanim on mi pomoże, to ja już zdążę to dopchać, ale spoko. <laughs> Przecież typek się w ogóle nie spieszy.
Hej, pomóc wam?
Nie, dzięki. Damy radę.
Gdzie teraz? Aha, okno, okno widzę.
Widzicie jakieś przejście?
No, widzę, widzę.
Ej, chodźcie, tędy. Wow, patrzcie na to.
To coś w stylu kolejki linowej.
Myślisz, że działa?
Nie widzę dźwigni, ale mógłbym przyciągnąć platformę liną.
Hm.
Może gdybyś dostał się na tamtą platformę?
No też tak właśnie myślę.
Huh.
No, zbliżamy się.
Usycham z tęsknoty za swoim łóżkiem.
Jak daleko stąd, jak blisko.
Dobra, moi kochani, to może tak, w tym momencie zakończymy odcineczek. Widzimy się już jutro. Zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie subki. Trzymajcie się, cześć i do jutrka. Bye!